Witam was, widzowie, w następnym odcinku na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie nową serię hardcore. Nie pytajcie o nazwę. Dam już stwórz świat i czekamy, aż się zrobi świat i będziemy... No... Kurde, ej, laguje. Dobra, nie chcę tego. Wait. Czekajcie, bo ja mam tyle tego włączonego. Jeszcze muszę coś usunąć. No, nie jest za kolorowo. E, mój komputer. Chyba będę zbierać na tych live'ach na nowy komputer. O, dobra, ulepszyło się. Nie wiem, czego to była wina, ale mam takie ściny czasami. Okej, świat jest fajny. Ale chcę... Ja zagram sobie na shaderach. Ja sobie ten serię hardcore zagram na shaderach.
Tak szczerze, na tych shaderach to ci się komputer spali.
Nie, nie pali jeszcze. Jednak. Jednak pali. Zwracam honor Skłachowi, bo jednak się pali. Ale dobra, zagramy sobie na shaderach. O Jezu, nie pal się! Spokojnie, komputer.
Nie pal się, maleńki.
Maleńki, nie pal się. Spokojnie, mały.
Czemu ty masz totem Hunter minus jeden?
Yy, nie pytaj.
Ci, e, zbili ci totem na Craftedzie?
Nie, to inny serwer był. A to chyba jeszcze z innego serwera. To chyba z duelsów. Takich jednych. Takiego jednych duelsów, no.
Ładne są te shadery, tylko...
Piekurek pomaga makumizerkowi.
Dobra, ja kurde robię odcinek, a ty mówisz o jakimś komizerku.
No bo on go biją, on jest biedny.
Ej, przepraszam, ale za Skłacha, bo ja...
No bo ja klep, no bo on klepie bidę. Jest biedny.
To na pewno! Człowiek, on cały czas nawala w ruletkę.
No i przegrywa.
No to tą hazardo... Hazardzistom się nie pomaga.
Jak się nie pomaga, a ja takim jestem, przepraszam bardzo.
Um, hazardzista?
Right Victory. No dobra. Dziewięć, dziesięć.
Dobra, zrobiłbym butę, no, wiadro wody chyba. Ty klaczu się przyda. Na pewno, aby sobie ratować życie, bo to jest jednak hardcore. Choć zastanawiam, czy tu nie ma jeszcze jednego może, bo jakby było, to by było wręcz perfekcyjnie. Choć na ten moment chyba bardziej się przyda, zdecydowanie bardziej się przyda yy, ta tarcza. Tarcza, tarcza, tarcza. Ja tutaj raczej nie będę poza odcinkami grać. To będzie taka seria prawdziwa, o ile będzie mi się chcieć ją kontynuować, o ile ten film wyszedł. Ech. Także no. Możliwe, że go powtórzę, ale nie wiem, zobaczymy. W pierwszym odcinku by się wioskę przydało znaleźć. Może mieczyk? Dobra, teraz mam dobre itemki na start nawet w miarę. Hmm. Ej, bo mi się serio... się serio komputer pali. Ej, Skłach, czy ty to słyszysz? <laughs> Chcecie sobie mieć takie cienie? Spokojnie, komputer pada mi już. Chciało mi się mieć cienie, kurde. Chciało mi się mieć cienie, super. Mm, naprawdę gold. Dobra, jakąś polanę trzeba by było znaleźć w tych skromnych dwudziestu minutkach i przeżyć noc może. Ale ja się jakoś bardzo nie martwię. Martwię się tylko lagami swoimi i komputerem. Jezus. Mm, Jezu, Jezu, Jezu. No! Opanujcie się! Mogłem jednak bez shaderów nagrywać. Co mnie wzięłaby shaderami? Nie, no ładnie jest tu z shaderami, szczerze, ale no kur... A no mi nie siada to. Dlatego takie małe sobie shadery zabrałem. Miniaturę. A i tak komputer się pali. Dobra, wali mnie to chwilę sobie pobiegam. Dobra, taki jest odcinek w sumie, bo to jeszcze po tych ośmiu minutach, tak to może osiemnastu minut. Ej, tam coś może być, zdaje mi się tak. Takie mam wrażenie, że tam coś jest, jakaś polana, Jezu. Ja to opanuję na następny odcinek, bo mam za mało miejsca widocznie na dysku. Ja to na spokojnie opanuję, bo za mało miejsca. A wywalaj te D, D C. Dobra, wywaliłem D C, może będzie lepiej X. No D C takich lagów nie dawał najwyraźniej. Bo dalej laguje. Nie no, ja myślałem, że w pierwszym sobie domek zbudujemy. A my nawet wioski nie znaleźliśmy. O!
Płyniemy. Przyrzekam, że jak tu będzie wioska, to ja zmieniam lokalizację, bo ja nie chcę na takim biomie mieć wioski. Ej, to się da dobudować. Ej, to dobrze, bo to wystarczy, że to tu włożę i trzy jeszcze by trzeba było. Wiaderko. Dobra, następny może będzie... Nie wiem, yy, wyprawa do Netheru, ja to ja. Może będzie wyprawa. O! Czekaj, ja nie umiem w takim poziomie pływać łódeczką, ale... O! Cztery, czekajcie. Pięć sztabek, co z tego robimy? Na pewno wiadro z wodą trzeba by było. A jeszcze jedno, no to kilof. A... Dobra, no to taki szybki restart, w sensie, że restart itemków. Jedzenia. Taki point mały. Tyk. Tyk, tyk, tyk. No i lecimy spać. W ogóle muszę sobie na normalnego skina zmienić, bo już święta minęły. Więc muszę sobie zmienić. A nie, no ładne są nawet shadery. Hmm.
Przepali się i ruszamy dalej. Mm, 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 mm. Mamy obsydian. Mm. Dobra, jest git, bo takie kół już na start jest dobre, szczerze. Ładny teren, fajnie jakby nie wiem, tutaj była wioska na tej górze. Nie no, fajny teren, ale no kurde, nie mam... Say what? Huh. Hu, hu, hu. Uuu, już mogę sobie portal zrobić na spokojnie. Panowie. Już sobie portal mogę zrobić. A i tak szczerze już mam dwa portale do zrobienia i możliwe, że tu będzie trzeci. Bo tamten pierwszy, tutaj drugi. Jeżeli ten trzeci, to wow. Po prostu wow. Please enchant golden apple. Że kiedyś mi to uratuje dupę. Jedwabny mega się przyda. E. Jedwabny dotyk jest przydatny. I to jest do zrobienia. Jakby zniszczyć, podmienić. Tu dać. I tu dać. No to jest do, no to jest do zrobienia. Mm. No właśnie, muszę sobie uważać. Gold, dobra. Lecimy dalej, no. Ej, naprawdę dobrze się zapowiada survival. Niestety F P S-ów brak. No! Nie, ja mogę trzy portale zrobić. Eee, kocham maj.
Nie, dynia. A dynia? Nie. Kurde, no. Pięknie. Ale ja dzisiaj to zmontuję może. Więc może już to rano wleci na kanał. Może. Może, bo nie wiem, czy to w ogóle wleci. Ale jak to widzisz, to wleciało. Bagna, ale te klasik chyba. Czyli tam będzie gdzieś wioska chyba. Może sobie tu przejdę, bo może właśnie tam będzie wioska. Jest na to spora dosyć szansa, że tam będzie wioska. A jak nie, to się wrócę tu, nie? Jednak wolałbym, aby na tym biomie była wioska, bo to jest ładniejszy po prostu biom. Tu bym sobie walnął chatę. No kurde, by było pięknie. Bo tak no... Tam jest ładnie też. Tam wioski już nie ma. Jezus, nie patrzę. Muszę mieć podbindy swoje wiadro. Lepiej. Hmm. Nie, wioska tam będzie. Słabo. Bo, bo jakby tu była, to by było dużo lepiej. No może chyba. Tam lecimy. A dobra, zbierzemy sobie trochę świń. Tak, trochę, tak. No, cztery, teraz jest pięć, no to na razie styknie. Kurde, pieski. Dobra, dobra, dobra. Wiem, że idziemy w ślady wioski. Mi się po prostu przyjemnie gra, tak na. To też.
Ja mam dwa klacze pod windami w sumie. To też nawet. No i witam was, jakby stało się. Niestety nagranie mi padło. Wyjaśniam spadki F P S-u, miejsca nie miałem po prostu na dysku, no i przerwało <laughs> nagrywanie. No, mam nadzieję, że się już to nie powtórzy. No ale tak czy siak to i tak już jest koniec odcinka, więc mam nadzieję, że się podobał. I na pewno to nie będzie ostatni odcinek tej serii, więc no, możecie tak w sumie, nie wiem, z-, zalajkować i zasubować. Please. Daj suba. <laughs> Nie no dobra, możesz, nie zmuszam. To jest twoje zdanie. Więc no. I to w sumie by było tyle. Poczekajcie. Nie, a, mieć. Lecimy klaczet. No i, no i lagi po... No, chciałem na początku o życie, ale lagi powiedziały, że nie. E, no, więc mam nadzieję, że się spodobało wam. No i to tyle. Nara.